Do domu pogrzebowego przychodzi tam no, zrozpaczona żona, no bo zmarł jej mąż. No i tak patrzy na swojego męża tak po raz ostatni, tak widzi. Mój Boże, mój kochany mąż. No, tak w czarnym garniturze. I tak mówi do tego pracownika zakładu pogrzebowego. Mój mąż zawsze mówił, że chciałby być pochowany w niebieskim garniturze. Czy nie dałoby się coś zrobić z tym? No, zobaczymy, spróbujemy. Następnego dnia przychodzi i tak widzi, że mąż jest już w niebieskim garniturze. Tak, o, ale fajnie, dziękuję, że wam się to udało, mój mąż będzie zadowolony. A jak to panowie tak szybko załatwili? A wie pani, z jakiejś innej kobiecie też zmarł mąż, był akurat w niebieskim garniturze, a żona powiedziała, że zawsze mąż chciał być pochowany w czarnym garniturze. Ogólnie, no, rozmiar ciała ten sam, wysokość ta sama, sylwetka ta sama, wszystko pasowało. Także więc zamieniliśmy głowy.